Cześć, witam Was, Fab News, Fabiola. Dzisiaj mam taki szczególny temat z Japonii, ale jeszcze przedtem chciałam tak chociaż w dwóch słowach skomentować najnowsze wydarzenia ze świata. Dziś jest dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Hanna Wam jakiś czas temu mówiła ze znakiem zapytania, czy za sześć tygodni czeka nas wyzwolenie. Te sześć tygodni właśnie tak mniej więcej upływa teraz. Nie wiem, czy jest to wyzwolenie, natomiast są pozytywne wieści ze świata, takie jak z Australii, gdzie chyba wobec procesu, który go czekał, gubernator stanu Victoria zniósł godzinę policyjną. Czyli w Melbourne i okolicy nie ma już godziny policyjnej. Bardzo dobre wiadomości nadeszły ze Stanów Zjednoczonych. W zeszły piątek, dwudziestego piątego września, gubernator stanu Floryda zniósł obostrzenia, tak aby restauracje, bary i puby mogły działać już pełną parą, tak jak przed pandemią, pandemią. I nie ma już obowiązku noszenia maseczek na zewnątrz. Jeżeli utrzymuje się ten dystans sześciu stóp, sześć, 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 w naszym systemie sto osiemdziesiąt dwa centymetry. Mieszkańcy Florydy nie zamierzają się stosować do nonsensownych zaleceń. I oczywiście, jeżeli chodzi o życie nocne, to nikt tego y, dystansu nie utrzymuje. Oprócz Florydy podobnie obostrzenia zniosły takie stany jak Południowa Dakota, Idaho, Tennessee i Georgia. Także no są to bardzo pozytywne wieści. Natomiast ja tu z Japonii mam może mniej pozytywne wieści pod takim względem, co Wam zaraz pokażę w materiale. Ze mną widzicie te kwiaty zaświatów, o których zrobiłyśmy z Hanią dwa odcinki. Po polsku kwiaty za mną nazywają się likorysy, a po japońsku jest to właśnie manju shiage albo higanbana, kwiaty drugiego brzegu, kwiaty z zaświatów. Natomiast mają bardzo trafną nazwę w języku angielskim. Nazywają się Spider Lilies, czyli pajęcze lilie. I teraz właśnie ta końcówka września, początek października w Japonii, to jest sezon kwitnienia pajęczych lilii. I też znak nadchodzącej jesieni. Tutaj jeszcze liście są zielone. Ja jestem w parku w centrum Tokio, w parku Shakujii. Także żadnych jeszcze liści zmieniających kolor, ale te kwiaty są właśnie zwiastunem, że lato się już skończyło. Chociaż temperatura jest taka jak u nas w sierpniu normalnie, nadal. Jest bardzo przyjemnie. Ale mój materiał właśnie o tych liliach będzie trochę mniej przyjemny, zaraz Wam go pokażę. I jest właśnie przykładem Tego, że bardzo często przeceniamy Japonię. Mamy Japonię za rozwinięty i mądry kraj, do którego nam jest daleko, do tego stopnia, że Lech Wałęsa obiecywał nam kiedyś drugą Japonię. A też powiem Wam, że znam kulisy tego powiedzenia, bo miałam kiedyś przyjemność odczytu na konferencji na Uniwersytecie Jagiellońskim swojej pracy. No i na otwarciu gościł Lech Wałęsa. Każdy miał szansę mu zadać pytanie ze zgromadzonych. Powiem szczerze, miałam dużą tremę, bo może nie uwierzycie, <laughs> ale ja mam problem w ostatnich latach, żeby coś publicznie powiedzieć. Nie wiem, skąd to się wzięło, za długo w Japonii. Tam było ponad dwieście osób na sali, ale pomyślałam sobie, to jest chyba jedyna szansa w moim życiu, żeby zadać pytanie Lechowi Wałęsie. Pewnie już go nigdy nie zobaczę. No i się odważyłam w końcu. To był chyba rok dwa tysiące dwunasty, jeżeli dobrze pamiętam. Zaraz po Fukushimie, czyli wybuchu reaktorów atomowych we, w elektrowni Fukushima Daiichi, czego my tutaj w Tokio też byliśmy ofiarami. No i zapytałam Lecha Wałęsę, czy dalej chciałby, żeby Polska była drugą Japonią właśnie w kontekście tych wydarzeń we Fukushimie. Zadałam pytanie niewinnie, tak naprawdę, nie miałam jakichś niecnych zamiarów, żeby go ośmieszyć, bo chciałam jakby nagłośnić sprawę skażenia nuklearnego w Japonii. Natomiast Lech Wałęsa zareagował źle na to pytanie. Myślał, że ja go prowokuję i prawie się obraził, <laughs> ale odpowiedział, odpowiedział. Powiedział, że tak naprawdę to on chciał użyć zwrotu, żeby Polska została drugą Ameryką. Ale ponieważ były to takie czasy, że nie mógł tego powiedzieć, to w zastępstwie użył Japonii. Ale tak naprawdę niewiele o Japonii wiedział i wcale nie nawiązywał do Japonii. Myślę, że to już nie jest jakimś zaszczytem, żeby zostać drugą Japonią, bo Japonia jest to kraj. Jeżeli powiemy o tych kwestiach nuklearnych, to w Japonii bardzo podwyższono wysoko standard i te wszystkie śmieci nuklearne, czyli skażoną, skażone zie-, skażona ziemia, skażone przedmioty, po podniesieniu sztucznie standardów przez japoński rząd, te śmieci są wyrzucane właściwie wszędzie. Czyli kiedy myślicie, że Japonia sobie poradziła z katastrofą nuklearną i te śmieci gdzieś wyrzuca z jakimiś specjalnymi obostrzeniami, to się mylicie. Śmieci nuklearne są wyrzucane razem z innymi śmieciami w Japonii. I podobnie Japonia właśnie podchodzi do ochrony środowiska. Jak pisał pisarz amerykański zakochany w Japonii Alex Kerr, Betonuje się praktycznie wszystkie rzeki. Znaczy większość wybrzeży jest zabetonowana, ponad osiemdziesiąt procent, bo kiedyś uważano, że to przeciwdziała erozji, ale są to metody sprzed czterdziestu do pięćdziesięciu lat. I ta walka z naturą japońska wspaniale przejawia się właśnie w tym, co ja zobaczyłam, kiedy pojechałam obejrzeć park słynący na całą Japonię z pajęczych lilii. Jest to park w sąsiedniej prefekturze koło Tokio. Prefektura nazywa się Saitama. W tym parku właśnie normalnie kwitło mnóstwo pajęczych lilii, a zobaczcie, co zrobili teraz. Jest to największy przykład absurdu tych czasów covidiańskich. Dzisiaj nie miałam w planie niczego nagrywać, ale jestem tak zbulwersowana, że muszę. Przyjechaliśmy z Julianem, z moim synem, na taki festiwal, który co roku się odbywa, kwiatowy. I są tutaj, ile tutaj tych kwiatów jest, Julian? Chyba sześćdziesiąt tysięcy?
Trzeba by sprawdzić.
Mnóstwo tych kwiatów zawsze tutaj kwitnie. I po-, napisane było w internecie, że w tym roku z powodu koronawirusa, y, nie będzie można wchodzić do parku. No ale myśleliśmy, że przecież, y, kwiaty nie wiedzą, że jest koronawirus i one i tak będą kwitły. I teraz zobaczcie, oni te wszystkie kwiaty ścieli.
pięć milionów.
pięć milionów kwiatów.
No.
pięć milionów kwiatów, słuchajcie, Japończycy ścieli, bo jest koronawirus. To się po prostu w głowie nie mieści. Tutaj widzicie te wszystkie kikuty. To są te ścięte kwiaty. To jest park. Myśmy myśleli, że przynajmniej sobie tak zobaczymy zza płotu tego parku te kwiaty w oddali, bo to taki czerwony dywan kwiatów jest przepiękny. A oni je wszystkie wycięli, słuchajcie. Tutaj Julian ma jednego. Zobaczcie. Na otarcie łez. A to jest ładniejszy, dobrze. Tak wygląda właśnie ta pajęcza lilia. I tu było ich pięć milionów.
pięć milionów było napisane.
pięć milionów kwiatów, słuchajcie, wycięli i wyrzucili. To jest niebywałe, niebywałe po prostu. I ktoś im powie, że to wszystko, co się teraz dzieje, to jest normalne. A Japończycy sobie przyjechali grillować i tak, bo przynajmniej grillować można. No właśnie, grillować można, tak? Tu może być skupisko ludzi, ale już kwiatów oglądać nie, bo, bo może nam wibracje podniosą i, i ludzie się poczują lepiej, jak zobaczą te kwiaty. Słuchajcie, ale to jest Japonia. Tutaj to jest kraj, który walczy z naturą tak naprawdę. To nie jest kraj, który kocha naturę. I tutaj widzicie, można grillować, nie ma żadnego problemu. Chociaż niektórzy i tak mają te maski swoje, ale większość ludzi nie ma.
I tak jak mówię, ta, to jest walka w Japonii, to, jest, to nie jest miłość do natury, to jest walka z naturą. Nawet te drzewa bonsai to też można przyjąć jako walkę z naturą, bo Japończyk kocha naturę, jak jest po prostu zasadzone, ogrodzone, poprzecinane w taki sposób, jak człowiek chce, żeby ta roślina czy to drzewko wyglądało. Ikebana też. Miłość do natury to, to ja widzę bardziej w Polsce, kiedy sobie zbierzemy bukiet kwiatów polnych spontanicznie. I to jest miłość do natury. A w Japonii ta ikebana to też jest wszystko, to jest wszystko sztucznie układane, pozmieniane. Nie tak jak jest w naturze, tylko tak jak sobie człowiek zobaczył. Może jest to sztuka, ale nie jest to miłość do natury. Przepraszam, że dzisiaj tak negatywnie, ale jestem, jestem po prostu w ciężkim szoku, że można było wyciąć pięć milionów kwiatów, bo jest pandemia, no. No i co?
Co?
Znalazłeś tylko dwa kwiatuszki, prawda?
No, takie ładne.
Może będziemy szukać gdzieś w lesie, bo może gdzieś jeszcze udało im się nie wyciąć wszystkiego, co? Idziemy dalej?
No.
A tu zobaczcie, a tutaj nie udało mi się, jeden rośnie. Zobaczcie, tu wszystkie pościnane te kwiaty, pomarnowane, ale tutaj rośnie jedna. To są kwiaty śmierci tak naprawdę. Tak wygląda pajęcza lilia z bliska. Jedna się uchowała i tutaj uratowały się jeszcze jakieś, widzę, przy trawie bambusowej. Ale ta jedna, i tak jedna z tych pięciu milionów. Tak wyciąć wszystko. To się po prostu naprawdę w głowie nie mieści. No Julian, się nie zawsze zgadzamy co do tej pandemii, prawda?
Mm.
Chociaż moje dziecko, przy-, znaczy to, że jest pandemia, to chyba sobie zdajesz sprawę, ale ty nie jesteś taki jak ja, żeby iść tak pod prąd, prawda?
Mhm.
Ale no powiedz mi, co czujesz tutaj, jak tu przyjechaliśmy?
No, te kwiaty mogliby przynajmniej zostawić, a park zamknąć na przykład, już by była jakaś lepsza decyzja, nie wiem. Nie wiem, to jest jakaś dziwna sytuacja, że mają te namioty wszędzie. Jest też dużo ludzi, nie ma tego social dystansu całego.
Mhm.
A kwiaty musieli obciąć. W ogóle bez sensu wszystko.
To jest taka kropka nad i dla mnie tego całego bezsensu, tego absurdu. To wszystko, co tu widzicie dookoła nas, to są wszystko wykarczowane tereny, powycinane.
Nie wiem skąd to.
Tu wszędzie pozamykane, wejść nie wolno, ale tutaj tym razem, że kamienie spadają. Tylko Julian, skąd te kamienie? Z drzew? Na drzewach rosną? Tutaj żadne kamienie nie spadają, nie wolno wejść.
Może tam jakieś tam są góry, ale
No to trzeba by przez rzekę przejść. <laughs> No. Ale tutaj nie ma kamieni.
raczej...
Tam żeśmy zauważyli, że troszeczkę rośnie. Ja już zebrałam trzy ścięte i jeszcze niezwiędnięte sztuki.
No to może węże są jakieś.
A tu węże. <laughs> A tu jest napisane po japońsku mamusi chui, czyli uwaga na żmije. Zawsze się śmieję z tego mamusi, bo to taka jest chyba po teściowej nazwa.
Hmm.
Mamusi damy mamusi. Nie wiem, albo żmije, albo kamienie, które chyba z nieba lecą. Ale chyba chodzi mi o to, żeby ludzie nawet nie mogli wejść i tych tam kilku kwiatków zobaczyć. Bo zaraz dostanę koronawirusa od pajęczej lilii. Tu widzę tak gdzieniegdzie są jakieś kępki, niedobitki, które zostały. A tu kolejny piękny zakaz. Zakaz używania rzeki. <laughs> Kawa Ryokinshi. No po prostu absurdy. Pierwszy znak ten z różową obwódką, na nim jest napisane zakaz używania rzeki. Ale tam dalej już można. Tu nie można używać rzeki, bo to chyba kwiaty kwitną. A tam dalej znowu spadające kamienie. Z nieba, z drzew, z zaświatów. Ale naród, słuchajcie, japoński to wszystko kupuje, bo tak tutaj sobie chodzimy i nie widzimy na żadnych twarzach ani oznak zdziwienia, zaszokowania, zbulwersowania. Cieszmy się, że w Polsce jest inaczej. Ja to zawsze powtarzam. To są moje momenty, kiedy jestem zła na Japonię, kiedy nie lubię Japonii. I o tym otwarcie mówię, no bo tutaj znowu, że, że nad rzeką są spadające kamienie. Meteoryty, słuchajcie. A tu już można rzeki używać. Tam nie można było rzeki używać, a tu można. Bez pół litra sake nie rozbierzesz.
Nie, tam mi chodziło, że nie można się kąpać po prostu.
Tutaj tak się nie da kąpać, bo...
Tam też jest napisane.
Okej, no ale tu się tak nie da kąpać, bo tutaj jest do, tak do kostki tej wody, więc... Na szczęście natury nie da się zniszczyć, jakby się ten człowiek nie starał ją wykarczować, wyciąć, powyrywać, to zobaczcie, jak tutaj kosmos sobie rośnie. Przez takie, no betonie, tak? Zabetonowanej powierzchni.
Spadło nasionko i ta roślinka i tak wyrosła. Tak samo z nami, nie dadzą rady. Ale absurdy po drodze nam się przydarzą. Nie jedne. Tu też nie można wejść, bo jest napisane niebezpieczeństwo. E, jakie tutaj niebezpieczeństwo jest? Jakieś rury są otwarte. No tutaj jest faktycznie niebezpieczeństwo. Japonia to jest w ogóle kraj, który uwielbia zasady. Mówią na nie ruru z angielskiego, bo po angielsku zasady, obostrzenia to jest rules, a po japońsku ruru. Japoński polityk, a właściwie aktywista Masayuki Hiratsuka, o którym często wspominamy, i on, tak jak wielokrotnie opowiadałyśmy z Hanią, jeździ po mieście, jak miał kampanię na burmistrza Tokio, to jeździł z takimi samochodami, gdzie było i napisane i mówił przez megafony, że korona wa tada no kaze desu, czyli korona jest zwykłym przeziębieniem. I ja dla niego założyłam nawet Twittera, bo nigdy nie korzystałam z Twittera. I tam sobie taki dałam komentarz jeden na jego temat, ponieważ strasznie go ktoś tam krytykował. No i ten pan mi odpisał i powiedział, że Hiratsuka jest terrorystą, bo łamie zasady. Czyli w Japanii, w Japonii, jeżeli się łamiesz zasady, które są i tak wbrew ludziom, wbrew człowiekowi, wbrew prawom człowieka, to ty jesteś terrorystą, a nie te zasady. I ci ludzie mają to tak zakorzenione głęboko w ich mentalności, że oni będą, oni będą zabijali messengera, czyli zabijali posłańca. Ja sobie uzbierałam taki bukiet z tych wszystkich kwiatów, które leżały pocięte, co się udało mi ocalić. A tu widać, jednak znalazł się ktoś chyba myślący podobnie, bo zebrał tak jak ja te wszystkie poucinane kwiaty i postawił, żeby przynajmniej czyjeś oko ucieszyły. Tak jak te nasze, co zabieramy do domu. Nasi tu byli. <laughs> A w ogóle te pajęcze lilie to w Japonii nazywa się kwiatami śmierci. Poza tym tych kwiatów nie można nikomu dać w prezencie. Chyba że już nie chcesz tej osoby nigdy zobaczyć do końca życia. Czy jak komuś dajesz higanbanę, to już w sumie sobie nie możesz dać. <laughs> Chyba żebyś zmienił zdanie. Bo to znaczy, że tej osoby już nigdy w życiu nie zobaczymy. Nikomu nie dam tych kwiatów, zostawię sobie je w domu. One będą tylko przeciwpożarowe.
Chyba na ostatnią randkę.
Proszę?
Na ostatnią randkę.
Na ostatnią randkę.
Te covidiańskie nonsensy to nie tylko właśnie likorisy, jak widzieliście na tym materiale. Ja myślę, że w Japonii, że maski zostaną z ludźmi, nawet jak je zniosą. Pytanie jest, czy w tych Stanach Stanów Zjednoczonych, w których zniesiono obowiązek noszenia masek na wolnym powietrzu, czy ludzie faktycznie zdejmą te maski? Bo ja jestem tutaj w parku, już nie chciałam filmować dzieci. Matki są w parku z bawiącymi się dziećmi. Dzieci biegają w maskach. Oczywiście dystans każdy utrzymuje, bo nie ma o tej porze wiele osób w parku. A mimo tego ludzie noszą te maski, biegają, chodzą w maskach. I w Japonii jest bardzo silne poczucie dobrych manier. I niestety te maski weszły właśnie teraz w użycie jako wyraz dobrych manier, że myślimy o innych. Ja obawiam się, że Japończykom to zostanie, że oni tych masek być może już nie zdejmą. Zmienił się już kod zachowania. Zobaczcie, jak bardzo ta indoktrynacja w Japonii jest posunięta. Chcę Wam teraz pokazać właśnie manekiny w sklepach, które noszą maski. Tu kolejny przykład covidianizmu w Japonii, już tak do potęgi. Jeszcze manekiny muszą mieć maski, nie tylko ludzie. Przed chwilą byłam w toalecie i w toalecie było zalecenie, że zamykać klapę od sedesu, bo wirus <laughs> grasuje. Byłam na wysokości dwa tysiące trzysta metrów pod górą Fuji, znaczy na górze Fuji, bo na nią można wjechać i tam też ludzie chodzą w maskach. Poza tym jakieś takie maskotki lokalne, do których Japończycy przykładają olbrzymią wagę, także mają założone maseczki. Straszymy, straszymy. Wszystkich wpędzamy w psychozę, koniecznie. Nawet na takiej wysokości. Także to jest już takie programowanie ludzi, uważam, na jakimś głębszym poziomie. I nawet kiedy odwołają pandemię w Japonii, to obawiam się, że Japończycy z tym zostaną. Zostaną z tymi maskami, bo oni zawsze je lubili. Lubili je z innych przyczyn. Mówię lubili, dlatego że nie tylko nosili, dlatego że muszą. Ludzie, którzy są chorzy na alergię, e, oczywiście nosili te maski, ale też w Japonii był taki zawsze zwyczaj, e, zwyczaj dobrych manier, że jak jesteśmy chorzy, to nosimy maski. Ja zawsze mówiłam Japończykom, że kiedy ja jestem chora, zostaję w domu, żeby nie zarażać też, jeżeli zarażamy w ogóle się przeziębieniem.
Ale oni noszą maski, bo tutaj można wziąć tylko wolne, jak się ma jakąś bardzo wysoką gorączkę. Tylko wtedy jest to zrozumiane. Innym takim powodem noszenia masek to wśród młodych kobiet było to bardzo popularne, żeby właśnie nie robić sobie makijażu. Młodzież też oczywiście gdzieś to stosuje w tym tłumie, w pociągu, gdzie jest naprawdę są warunki bardzo nie, nieprzyjemne, bo jest człowiek przy człowieku w godzinach szczytu w Japonii. No więc wtedy ludzie czasami noszą maski, żeby w tym tłumie zachować jakieś, jakieś poczucie prywatności. I to były, to były takie właśnie przypadki noszenia masek. No teraz oczywiście maska stała się wyrazem dobrych manier, że jak nosimy maskę, to znaczy, że troszczymy się o innych, żeby ich nie zarazić, gdybyśmy byli chorzy bezobjawowo. A w japońskiej kulturze, i to są oczywiście tego jest mnóstwo dobrych stron, że bardzo myśli się o innych. Mają bardzo Japończycy rozwinięte poczucie empatii, co jest akurat nie w ogólnym rozumieniu tego słowa cudowne. No ale tutaj właśnie wykorzystano chyba tą japońską właśnie empatię do ogłupienia ludzi. Dlatego, że ja niestety nie jestem oczywiście optymistką, jak mnie znacie, ale jeżeli chodzi o maski, to myślę, że one tu się zagoszczą niestety na dłużej. No trudno, każdy żyje tak jak chce. Nie zmienimy Japończyków, ale wolałabym, żeby zmienili coś z tą walką z naturą. W tym kontekście walki z naturą to chyba lepiej, że my nie zostaliśmy drugą Japonią. Dziękuję Wam bardzo, serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków.